Cześć siemanko, z tej strony Agro-Adi Team i dzisiaj będziemy wałować. Dzień dobry, dzień dobry. Wałować pole z rzepakiem, które zasiałem poza odcinkiem i później będziemy jeszcze siać trochę pszenicy, bo już też zasiałem poza odcinkiem, bo na odcinku to było sporo robienia. Dobra, wjeżdżamy na pole z rzepakiem. Czekajcie, fowosę zapomniałem ustawić. 30. O, rozkłada się już. No i to jest nowy nabytek, wały. Piękne. Dobra, opuszczamy. Już wałuję. Czekaj, trzeba włączyć coś? Czekaj, jest jakaś mała, ale jest, dobra. Stój, Ctrl C. Wykryj szerokość. 6 metrów. No to jest dobrze. Czekaj, sobie zmniejszę. O 15 na godzinę będziemy jechać. No, jest fajnie. No, fajne te są wały. Sam raz do John Deere'a. Nawet i do Zetora mogły być, ale nie będę piłował z Zetora. No, ale można trochę już piłować, bo chcę zmienić na... albo sprzedać, albo właśnie zmienić. Piszcie w komentarzach, co zrobić z Zetorem. Czy zmieniamy, czy sprzedajemy w ogóle. Raz pyknę. Czekaj, teraz trzeba poczekać, niech to się do tyłu, do przodu. Te wały trochę się wolno opuszczają, ale tam mniejsza z tym. Można i tak porobić. Tak, co się jeszcze zmieniło? Przed odcinkiem, no wczoraj, bo mamy 8 za 15, za 15 ta dziewiąta z rana. To wczoraj wieczorem poogarniałem trochę, posprzątałem, właśnie przygotowałem do odcinka, zasiałem te trochę pole, tam zostawiłem bardziej z klimacikiem do siania. Zostawiłem, bo jest wtedy lepszy efekt jest, można tak rzec, siania. Tam jest fajny klimacik, czekajcie, spróbuję bić większy bieg, dobra, nie, 15 max jadą.
Tutaj jeszcze dokończyłem siać. No, siałem to. Tutaj zasiałem ten większy kawałek. I tamten mały teraz został aż tam daleko, daleko. Mamy wrzesień, czyli sianokosy jeszcze nie trzeba robić, bo jeszcze trawa nie wyrosła, a tam mam przeorywać, bo ma tam być pole zrobione. A później, ojeju, później mamy to wszystkie te pola, łąki wygupimy i mamy jedną dużą łąkę. Jeszcze to połączyć. Może to sprzedam i to kupię, nie wiem, zobaczę, zobaczę. Ale chyba nie. Zrobimy tak, że kupię te pole, tak, te oram, połączam te z tym, te kupuję wszystkie i mamy dużą łąkę. Jedną wystarczy. Ja już znowu miałem nie ponosić. Muszę na ulicę opuszczać, bo... Dobra. No właśnie pojechałem do John Deere po te wały nowe. Do kolegi mego. No i zaproponował mi 5000 za nie. No to ja tam się nawet nie targowałem. Właśnie się nie targowałem, bo przyzwoita cena tych wałów, są w miarę dobre. Widać, że robią robotę. Ja tam na nie nie narzekam. Ops, dobra. Później sobie poprzeczniaki porobimy. O, tak, tutaj mamy full nawiezione. O właśnie, taki kawałeczek został do zasiania. No sporo jest pszenicy, będzie sporo. No i o to chodzi. Bo wtedy będzie więcej tego słomy. A tutaj przed nami, które jest ściernisko, no tutaj będzie kukurydza na ziarno. No już się szykuje nowy nabytek w zimę, no po sprzedaży. Jeszcze mnie się zapytacie, skąd mam pieniądze na te wały. Tuż, że sprzedałem mleko od krów. Chwilę, pokażę dla was, że jest pusto. No już trochę na pewno narobiły. O właśnie, sprzedałem mleko. Tam miałem około 3 3000 litrów. Mówiłem, że mi jest potrzebne te wały teraz. I sprzedałem właśnie mleko. Jeszcze owsa nie sprzedawałem. Jeszcze mam. Bo owiec będzie aż chyba w styczniu, w grudniu. Tutaj sobie zakręcimy. Tak, w styczniu lub w grudniu właśnie. Nie pamiętam, ale mogę zobaczyć. W styczniu będzie fajna cena, czyli raz, dwa, trzy, 4 miesiące trzeba będzie przewinąć. A za 4 miesiące, a mleko kiedy? No, widzicie, wrzesień to jest największa. To czekamy do następnego września, żeby sprzedać. A największe 2300. No, a jaja będą po 4000 nawet. Rzepak po 200. Czekajcie, bo tutaj już dojeżdżam. Dobra. Zawrota. Dobra. Pszenica będzie po 100, 200. No, będzie dobrze. Zobaczymy, jak w następnym sezonie, bo to jest ten sezon, jeszcze pokazuję. A jaki będzie w następnym? Nie wiadomo. W dobrym jadę przejeździe, dobra. No widać, że jest trochę różnicy. Mało, ale jest. Wołowanie też jest potrzebne. Kurzy się troszkę. To nic na to nie poradzę. Dobra, podnoszę i tutaj robię poprzeczniaka. 6 metrów ma wał. No, miałby trochę więcej to. Dobra, robimy sobie tutaj hops. Opuszczaj. Opuszczone. Jedziemy. Zrobimy poprzeczniaczek. Żeby był. Dobra, pięknie, ładnie. Nawet ze środka wymierzone wszystko. Dobra, pyk. 6 metrów, czyli... Nie, jednak nie. Myślałem, że szerokość tego headera. Dobra, zmniejszę na większy bieg, żeby szybciej dojechać. Dobra, zmniejszę teraz. Dobra, ops. Trochę przesunę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać mi. No, dobra, kurde. Taki kawałeczek, no to już tam nie będę jechał. Bo nie warto. No, taki kawałek to tam ciul. Później po siewie w następnym odcinku zobaczę, czy wymaga wałowania, bo nie wiedziałem, nie patrzyłem. Wymaga wałowania, wymaga wałowania. Czyli trzeba wałować.
No to w dzisiejszym odcinku będzie siew i wałowanie tego pola i siew tamtego pola. A w następnym odcinku no już tam trochę przed odcinkiem zwałuję. Ten zwałuję już trochę, żeby nie było na odcinku, bo to będziecie musieli to tylko wałowanie oglądać, ale tak, to jeszcze zobaczycie coś innego. A nie wiem, co zobaczymy. Dobra, podnosimy, składamy. Dobra, jedziemy na gospę. No składa się szybciej. Dobra, zmieniamy bieg. <clears throat> I rura. No właśnie, zmieniamy sobie biegi jeszcze. Rozmieniłem na największy. Jedziemy. Dobra. Jest git. Bierzemy. Tak, teraz bierzemy John Deere'a do dużego. No, największego na gospodarstwie. Dobra, tutaj ustawię jak był. Ops. Gasimy, dobra, idziemy teraz do naszej perły gospodarstwa. O, odpalamy. 7, 5, 30. Dobra. Już napełniłem, bo miałem 100 litrów, no 100 kilo tej pszenicy. No to napełniłem, bo tam były te big bagi z nasionami. Jedziemy teraz szybko siać. Dobra. Jesteśmy już na polu właśnie. Tutaj zrobiłem poprzeczniaki. Równo z tym się przeciąłem. Pojadę po tym, no bo inaczej nie mogę. Dobra, tutaj pyk. Pięknie se. Czekaj, nie, zrobię najpierw poprzeczniaka tutaj, o. Żeby było lepiej mi się zawracać. Dobra, odpalone. Już siew od razu poszedł. O, pięknie jak się robi. Hops. Dobra. Jeszcze raz. Na trzy zrobię. Hops. Puszczamy. I rura.
No, nie myślałem, że aż taki klimat będzie tutaj, o. Fajny taki koło rzeczki. Tutaj trochę nie dosiane. Dobra, na dwa razy wystarczy, myślę. Zobaczymy, jak będziemy się zawracać. Teraz wjeżdżamy tu i sianie, czas start. Dobra, do przodu teraz. Hops. Opuszczenie. Nie, nie to kurde, zawsze się mylę. No. Zasiejemy ten oto ten kawałeczek i będziemy kończyć ten film. Dzisiaj wlatuje ten właśnie film i jeszcze będzie następny o 18:00. Zrobię taką premierę. Nie wiem, co wrzucę, ale o zwałowania właśnie. Zapomniałem. I co tutaj jeszcze? Z oprysków chyba. Ale to będzie a nie, ze sprzedaży. Będę wrzucał. Ops, tutaj będę musiał zrobić poprzeczniak. To już na sam koniec filmu. Na koniec siewów. Hops. Do przodu opuszczamy. Tak, tu wymaga wałowania to też będzie, czyli no, fajny odcinek się szykuje. Tutaj zaorane, właśnie, nie wiem co tutaj. Albo ziemniaki posadzić, albo zagospodarować na nie wiem co. Też nie wiem, kurde. Albo połączyć to z tym, nie, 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 nie. Taki cypel w środku pola. Tak nie pasi trochę. Tutaj będę chciał te wszystkie pola połączyć. Ojeju, co to będzie za pole? Dobra, hops, podnosimy. No, tutaj będę musiał też trochę porobić znowu. Muszę znowu puścić. Bo jak podniosę i muszę jeszcze trochę jechać, bo tutaj ta przednia talerzówka zostawia tak jakby pokultywatorowane, nie? Nie takie, tylko bardziej jeszcze tam zmieszane. Temu właśnie to muszę zrobić poprzeczniak. Tak to, bo zawsze zapominam, kurde. O, no zobaczymy, czy no starczy, myślę. Header ma do combine na... O, figierka, pięknie, fajnie. Header ma 5,50 metra, tak? No, tak, 5,50.
Wózka nie mam, bo stwierdziłem, że mi po co. Ale jak będę miał większy kombajn, no to już będę musiał kupić. No hops. Hops, opuszczamy. Trochę GPS tak bokiem poleciał. Ten lasek mi tutaj tak się fajnie podoba, ale zobaczcie, czy można go kupić. Można go. No jak? Można, to bym... Taka górka jest tutaj. Kurde. Górka. Drzewo bym trochę powycinał. Tak równo z tym. O, sarenki tam biegają, fajnie, pięknie. Nie wiem, albo trochę go kupię i przytnę. Albo nie, nie wiem. Albo te tutaj o, przy tym, przy jeziorku. Trochę powycinam. Powycinam troszkę. Hop, dobra, do tyłu. O, teraz znowu do tyłu. Hops, dobra, opuszczamy. Talerzóweczka piękna z przodu. Bo widzicie, tutaj jest taki łącznik, który łączy siewnik z tą całą talerzówką. Ale można siewnik i tą talerzówkę odłączyć, ale to wtedy tak fajnie nie będzie wyglądać. Taka mała talerzówka. A ja tam mam Landstala chyba. Tak, Landstala. Talerzówkę do Fendta. Bo John Deere tylko jest do siewnika i do pługa bardziej. O właśnie, jest równo, pięknie, ładnie dojechane. Dobra, hops, do tyłu. Proszę bardzo, do przodu i poszli. Znowu. Nie mam już na razie, o właśnie, takiego krakowiaka Apollo 1000 litrów się mieści, już kupiłem se. Nawóz tylko muszę jeszcze odebrać. Fajna promocja wbiła. Przyczepka, ale za dużo jest na gospodarstwo. Też to może być rozrzutnik, ale ja mam już w planach inny rozrzutnik, chyba, jak jest on tutaj. Popatrzyłem sobie na ModHuba i jest, dobra, jest. Wszystko jest. Co to jest? Pięknie, ładnie. Zostawił coś? Nie, jest git. Dojechane. Hops. GPS-a trzeba złapać. Hops, hops. Do przodu teraz.
Zaraz kończymy sobie to pole. I czy to prawda? No tak, prawda, że trzeba, wymaga wałowania, przepraszam. O, tutaj też trzeba będzie zwałować. No, można tutaj połączać pola. Te połączać. Te. No jest sporo. Można połączyć te pola. Co jeszcze? A, już mi powoli się te kończą kostki z TMR-em, co w poprzednim odcinku robiłem. Przepraszam za to, że wczoraj nie było odcinka, bo nie miałem czasu nagrać. Nie miałem jak, bo musiałem pomagać w gospodarstwie. No to właśnie nie miałem jak, ale dzisiaj już od rana dwa odcinki nagram. Na dzisiaj dwa. Ten odcinek wyjdzie na, nie wiem na którą, zobaczę, o której skończę. Jeszcze tak około 5 minut, trochę, może nawet i więcej. Żeby zasiać ten jeszcze kawałeczek i zrobić tam poprzeczniak i tutaj też chyba. Nie pamiętam, czy zrobiłem, ale tam przy tamtym polu, co teraz wałowaliśmy, będzie trzeba zrobić. Tutaj mamy drzewko piękne, ładne. Zobaczymy, czy zostawiłem. Tak, zostawiłem. Muszę opuścić siewnik. Hops. No do tyłu jedź, baranie. Dobra, tutaj pyknę. Hops. Dobra, do przodu. Hops. Hops. Dobra, jest git. Opuszczone. No już chciałem wciskać, żeby ten. Tutaj sąsiad mieszka. O tu właśnie. No, o tutaj. To właśnie od niego kupywaliśmy busa. A my tutaj mieszkamy. O to tak o pyk, to jest nasze. Ostatni przejazd będzie. I mamy zrobione te pole. Dobrze, będzie. 3,1 metra ma. No tam trochę zapasu, żeby koła nie nachodziły już na te zasiane. Zrobiłem tak, ustawiłem 3,1 metra. Hops, podnosimy. Właśnie, hop. Pops. O, nie to. Do przodu, kurde. Bo mam taki plan, żeby do 10 tak gdzieś nagrywać, nie? I żeby zrobić, żeby ten film dzisiaj wyszedł. Ten, co teraz oglądacie. I następny już piąty odcinek z tej serii, czyli Agroświry, a nie Agro świr, przepraszam.
No, na tym sejwie już mam około 16 godzin. Tak, 16 godzin, to więcej niż 16 godzin. No, przez te odcinki to robię trochę godzin. Miejmy nadzieję, że wbijesz około 200 godzin, jak będę nagrywał dla was odcinki. Ale ja się szykuję. Nowa seryjka. Słyszałem, no, jakaś taka polska. I to wiem chyba na jakiej mapie zrobię. Czekaj, GPS mogę sobie wyłączyć. Dobra, pięknie sobie tutaj opuścimy. Ops, do tyłu. Załączamy. Sobie już tutaj pyk, do przodu. Hop, do dołu. I siejemy jeden poprzeczniak. Zbiera kamieni. No, nie będę kupywał, bo to jest nieopłacalne dla mnie. Tutaj mamy to właśnie to, żadnych wypożyczonych. No, już widzę fajny nowy nabytek. Poza gruberem tym. No, gruber, no by było trzeba sporo nim robić, ale będziemy się powoli rozwijać. Na razie tak przystopuję z tym rozwijaniem. Muszę zarobić i chyba powiększymy sobie właśnie, powiększymy sobie rozrzutnik, kupimy nowy. No dobra, zakończone siewy. I to było na tyle z tego odcineczka. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z filmami i do zobaczenia w następnym. No to na razie.